Zdecydowaliśmy się na to, żeby ten proces luzowania przebiegał w takim ujęciu ogólnopolskim, bez regionalizacji. To wynika przede wszystkim z tego faktu, że o ile w szczycie pandemii mieliśmy do czynienia z dosyć dużym zróżnicowaniem liczby zachorowań w poszczególnych województwach, to w ostatnim czasie nastąpiło zmniejszenie tego zróżnicowania. Poszczególne regiony, jeżeli chodzi o średnią liczbę zakażeń na 100 tysięcy ludzi, zbliżyły się do siebie w tej chwili. Ta rozpiętość wygląda w ten sposób, że w regionie, który jest najbardziej cały czas dotknięty pandemią, czyli Śląsku, ten wskaźnik zachorowań już jest praktycznie poniżej 30, a w regionie, który jest na drugim biegunie, czyli w województwie podlaskim, mamy powyżej 10, więc ta relacja zróżnicowania jest niecałe 3 do 1, a wcześniej mieliśmy to zróżnicowanie większe. Dlatego stąd decyzja, że ten proces luzowania, te poszczególne kroki będziemy wykonywali w ujęciu ogólnopolskim. Druga ważna informacja, która dotyczy tego harmonogramu, mówi o pewnym tempie luzowania, które tutaj Państwu zostało przedstawione. Zdecydowaliśmy się, że te największe grupy poluzowania będą pojawiały się w odstępie dwutygodniowym, bo mówię tutaj o tym, co zadzieje się w najbliższy weekend, co zadzieje się w okolicach 15, czyli połowy miesiąca i potem co zdarzy się na koniec miesiąca, czyli kolejne kroki, które przedstawiamy w harmonogramie. To dwutygodniowe tempo jest nam potrzebne po to, żeby obserwować efekty wprowadzanego luzowania. Tak jak powiedział pan premier, musimy te kroki wykonywać bardzo ostrożnie i cały czas wnikliwie obserwować skutki wprowadzanych tych regulacji luzujących. Jeżeli będziemy widzieli niebezpieczne sygnały, ale z drugiej strony, jeżeli też będziemy widzieli, że tendencja do spadku się utrzymuje, to być może będziemy też podejmowali decyzje, które bądź są odważniejsze, bądź bardziej konserwatywne, ale ten harmonogram, który przedstawiamy, jest właśnie tym harmonogramem bazowym, obowiązującym czy proponowanym na cały maj. Przechodząc do szczegółów, chciałem powiedzieć, że zaczynamy od 1 maja, czyli od najbliższej soboty, kiedy to wprowadzamy jednolite zasady w całym kraju, które dotyczą przede wszystkim sportu. Sportu w tym sensie, że w zasadzie na świeżym powietrzu zwiększamy dotychczas obowiązujący limit 25 osób do 50, no bo mamy przed sobą majówkę, mamy czas, który można przeznaczyć na aktywności fizyczne, więc chcemy, żeby tutaj była możliwość skorzystania tego w szerszym gronie, z tym jednym poważnym zastrzeżeniem, że te aktywności muszą się odbywać na powietrzu. Jeżeli chodzi o kwestie obiektów zamkniętych, to tutaj też chcemy wykonać taki nieśmiały, można powiedzieć, krok, który polega na tym, że otwieramy wszystkie obiekty sportowe i baseny, te takie obiekty pod dachem, dla grup dzieci i młodzieży, grup zorganizowanych i to z takim zastrzeżeniem, że przewidujemy obłożenie do 50%. Chcemy, żeby ten sport był właśnie takim pierwszym krokiem wykonywanym w kierunku luzowania obostrzeń. 4 maja, który przypada na wtorek w tym najbliższym tygodniu, chcemy przede wszystkim wrócić do nauki w szkołach podstawowych w klasach 1-3. Chcemy, żeby od 4 maja wszystkie klasy wróciły do tej nauki, klasy 1-3 do nauki stacjonarnej, żeby ta edukacja już w całym kraju rozpoczęła się w tym standardowym trybie. I tutaj będziemy, tak jak wspomniałem, bardzo uważnie monitorować sytuację w szkołach i bardzo ważnym uwagą, która tutaj oczywiście też jest konsultowana z panem ministrem Czarnkiem, było wprowadzenie takich rozwiązań, które nakazują wręcz na każdej przerwie, ale też w ciągu weekendu i wietrzenie sal, i ewentualne przeprowadzanie dezynfekcji, po to właśnie, żeby zapewnić bezpieczeństwo nauki i bezpieczeństwo zdrowotne zarówno nauczycieli, jak i uczniów. Jeżeli chodzi o handel, to tutaj, tak jak powiedział pan premier, sklepy budowlane, meblowe, galerie handlowe w tym limicie, który obowiązywał przed ostatnimi obostrzeniami, czyli wracamy do limitu jedna osoba na 15 metrów kwadratowych. Zresztą ten sam limit będzie stosowany w kościołach czy w miejscach kultu religijnego. Jeżeli chodzi o kwestie związane z kulturą, to też ten sam limit, czyli jedna osoba na 15 metrów kwadratowych w instytucjach kultury. Przed kolejnym weekendem, czyli 8 maja, zdecydowaliśmy się otworzyć hotele. Hotele, które będą funkcjonowały w takiej regule obłożenia 50%. Oczywiście strefy w tych hotelach restauracyjne czy wellness i spa będą cały czas zamknięte. I to jest taki pierwszy krok, który dotyczy przyszłego tygodnia. Kolejny krok będziemy wykonywali 15 maja i to też jest bardzo ważna data, ponieważ od tego terminu będziemy proponowali rozwiązanie, że na zewnątrz maseczki nie będą musiały być noszone, o ile oczywiście jest zapewniony dystans 1,5 metrów, ten, który jest wymagany. W każdej sytuacji, która oznacza niemożliwość zachowania tego dystansu, maseczki nadal powinny być noszone, bo są tym podstawowym zabezpieczeniem. Ponieważ otwieramy, dajemy możliwość już funkcjonowania bez maseczek na zewnątrz, to otwieramy również gastronomię zewnętrzną, teatry, kina na świeżym powietrzu z obłożeniem 50% i, co bardzo ważne, imprezy okolicznościowe, czyli wesela i komunie. Przywracamy możliwość organizowania tych uroczystości z limitem do 25 osób, ale powtarzam, to jest na świeżym powietrzu, tak żeby zabezpieczyć, czy w miarę bezpiecznie realizować te uroczystości. Bardzo ważnym zagadnieniem jest kwestia przywrócenia nauki hybrydowej, podkreślam, od 15 maja, zarówno w klasach 4-8, jak i 1-4. Oczywiście cały czas przy zachowaniu tego samego reżimu sanitarnego, czyli wietrzenie sal na przerwach, dezynfekcja placówek w weekendy. To są bardzo ważne założenia, które mają zapewnić bezpieczeństwo. I myślę, że też co ważne, że obiekty sportowe na świeżym powietrzu będą miały już możliwość przywrócenia 25% publiczności. Myślę, że to jest bardzo dobra informacja dla wszystkich kibiców. Kolejny krok, tak jak mówiłem, z dwutygodniowym tempem na obserwację i monitorowanie będzie wykonany 29 maja. I tutaj oczywiście przy założeniu, że te tendencje spadkowe, które obserwujemy, będą kontynuowane, otwieramy gastronomię już wewnątrz lokali z obłożeniem 50% i zachowaniem odpowiednich dystansów między stolikami, z limitem osób na stolik i reżimem sanitarnym, tak jak już to zresztą wcześniej funkcjonowało, jak te lokale mogły funkcjonować. Imprezy okolicznościowe również mogą być już w tym czasie, będą mogły być realizowane wewnątrz z limitem do 50 osób, ale oczywiście wszystkimi tymi samymi zasadami reżimu sanitarnego i również inne zagadnienia dotyczące kultury, czyli między innymi kina i teatry, tutaj obłożenie również 50%.
Również pod koniec maja otworzymy wszystkie kryte obiekty sportowe, w tym baseny, tym razem dla wszystkich z obłożeniem również 50%. I to jest ten czas, w którym również będziemy chcieli otworzyć siłownie, kluby fitness, solaria z obłożeniem czy z limitem tym, który funkcjonuje już teraz dla innych takich przestrzeni większych, czyli jedna osoba na metr kwadratowy. No i wreszcie mamy nadzieję, że właśnie 29 maja powróci stacjonarnie cała edukacja szkół podstawowych i średnich do tego trybu stacjonarnego, bo tak jak informowałem 2 tygodnie wcześniej, uruchomimy tryb hybrydowy. Jeśli mogę podsumować informacje już przekazane, to zwiększamy liczbę osób, które mogą uczestniczyć w tych uroczystościach kościelnych, bo limit osób przypadających na metr kwadratowy został zmniejszony, bo mamy teraz już jedną osobę na 15 metrów kwadratowych. Wcześniej ten standard to była jedna osoba na 20 metrów kwadratowych. Od strony przeprowadzania czy organizowania uroczystości też od połowy maja mamy już możliwość dopuszczenia organizacji takiego przyjęcia w ramach na dworzu, czyli w ramach takiego ogródka i tutaj limit jest określony do 25 osób. Jeżeli chodzi o jakieś bardziej szczegółowe zasady dotyczące reżimu sanitarnego, no to oczywiście w miarę możliwości zalecamy noszenie maseczki, szczególnie w kościele, czyli w pomieszczeniu wewnętrznym, bo to jest zgodne z tymi regułami, które zaprezentowaliśmy. A prawdopodobnie w najbliższym czasie będziemy chcieli, jeżeli jest konieczność jakiejś zmiany, dopracować pewne takie szczegółowe, to przede wszystkim sanepid i główny inspektor sanitarny, reguły dotyczące zachowania się w celu zachowania reżimu sanitarnego.